Cześć wszystkim, dzisiaj kolejny zestaw z serii Exploriens, która pojawiła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, a dzisiejszym bohaterem jest zestaw o numerze katalogowym sześć dziewięć trzy osiem i jego angielska nazwa to Scorpion Detector, a polska nazwa to <laughs> oczywiście Badacz Planet, bo się komuś nie chciało w latach dziewięćdziesiątych, zresztą i tak wtedy mało kto mówił po angielsku, więc kto by się tam skapnął, a już zwłaszcza nie dzieciaki, więc olać to. Słuchajcie, zestaw zawiera sto osiemdziesiąt siedem elementów i dwie minifigurki. I powiem Wam, zestaw dla mnie jest o tyle dziwny, że najmniej go kojarzę. Nie wiem czemu, ale jakoś tak z dzieciństwa nie zapadł mi w pamięć, mimo że zestaw jest całkiem ciekawy, co postaram się Wam pokazać. Ale tak jakoś, kurczę, mam wrażenie, jakby on pochodził z Ameryki, a nie był dostępny na Europę. Nie wiem czemu, czy może akurat w moim rejonie w tamtych latach nie był dostępny w sklepach, czy po prostu jakoś tak jego dystrybucja była ograniczona. Nie wiem, zupełnie tego zestawu, tak powiem Wam szczerze, nie kojarzę z dzieciństwa, nie wpadł mi w pamięć w ogóle i trochę może nawet wyparłem go z pamięci. Ale patrząc po katalogu, w sumie też się nie dziwię, bo prezentacja tego zestawu właśnie w katalogach była tragiczna, co Wam za chwilę pokażę. Słuchajcie, tu mam katalog z roku dziewięćdziesiątego bodajże szóstego, tak, szósty. I zobaczcie, tutaj mamy wszystko ładnie, prezentację całej serii, która jest nowością jak na ten, ten rok, opisane wszystkie funkcje. Oczywiście też mamy wszystkie zestawy, prawie wszystkie, bo rok później jeszcze wy-, będzie wydany ten najmniejszy, który Wam już pokazywałem. No i tutaj zobaczcie, mamy właśnie ten super badacz, który jest gdzieś tak na końcu, obok takiego zestawu, który z kolei nie porywa, bo to jest takie dziwne latające krzesło, jak już wcześniej wspomniałem. Oczywiście tu też jest znowu nowość, yy, jedyna fajna rzecz, że jest tutaj plakat, ale zobaczcie na to. Sam zestaw jakoś tak nie porywa. No i zobaczcie nawet ten opis. Badacz planet. Bla, badacz planet. Coś mam dzisiaj z językiem. Pojazd wyposażony w magnesy i czerwono-niebieskie filtry detekcyjne. W przyczepie znajduje się teleskop i przekaźnik od siedmiu lat. No ale na tym obrazku za bardzo nie widać, co on tak naprawdę robi. Nie widać, ile jest kół, że tutaj na przykład jest osiem kół, a nie, y, na przykład sześć. A niby widać ten magnesik i te detektory, niby jest tam jakiś laser, ale tak jakoś pozycjonowanie tego zestawu jest naprawdę słabe. Może dlatego też nie zapamiętałem tego zestawu, właśnie przez jego prezentację, która jest mega słaba, przynajmniej w moim odczuciu. No dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o katalog, to by było na tyle. Sam zestaw na szczęście o wiele lepiej się prezentuje na pudełku, co zresztą możecie zobaczyć. Zobaczcie, mamy nawet trochę więcej, e, takich obrazków z Exploriensów, czyli widzimy ich jakieś tam miasto, gdzie się osiedlili pewnie w pobliżu. Mamy oczywiście tą czarną dziurę, która wysysa jakąś energię kosmiczną, albo jakiś czasotunel, czaso, <laughs> czy coś ten deseń. Mamy tutaj jakieś kratery, jakieś oczy, które się niby świecą, że niby potwór.
A widać, że jest tu co badać. Słuchajcie, seria Exploriens jest o tyle fajna, że mamy tu dosyć zróżnicowane takie pojazdy. Mamy i jakieś tam skauty, czyli jakieś tam zwiadowcze, takie małe duperelki, które sobie latają. Mamy też jakieś tam pojazdy na kołach, które badają te skamieliny. No i ten pojazd jest najpotężniejszy. Ale czy był potrzebny? Tak wam powiem, niekoniecznie, bo przed tygodniem recenzowałem sobie tą Nebula Outpost i tam był ten laser, jakiś tam laser, oczywiście nie, tak, nie takiej wielkości jak tutaj, ale był jakiś tam teleskop, więc czy, czy tutaj potrzebujemy jeszcze przenośny teleskop? Nie. Tutaj mamy jeszcze magnesy i mamy filtry. Te filtry były w Nebula Outpost, były. Te skamieliny są takie same, więc czy to jest tutaj potrzebne? No tak nie do końca. Można by udawać, że jest to jakiś tam opancerzony pojazd, coś jak w Aliens, jak w tej drugiej części, ale potem zobaczycie, że on jest trochę źle skonstruowany, o co wam pokażę. Ale dobra, skupmy się na pudełku może. Pudełko, grafika jest przepiękna, naprawdę. Mamy tutaj elementy transparentne, te zielone, te niebieskie, tu mamy to miasto, o którym wspomniałem, tu mamy ten wielki laser, czy jakiś tam teleskop, e, mamy jakąś przyczepkę rzeczywiście, mamy tu, że oni coś badają, już coś znalazł, no jest to coś fajnego. Swoją drogą organizmy żywe na takiej asteroidzie bez e, atmosfery w ogóle, na takiej, no doskonale wiem, że to by się nie miało prawa utrzymać, no ale dobra. No dobra, to by było tyle, jeśli chodzi o front, naprawdę bardzo fajny front. Tutaj widzimy właściwie to samo, tylko że trochę lepsze ujęcie mamy na tą przyczepkę. Tutaj to samo ujęcie. Tutaj już widzimy trochę więcej. Tutaj mamy w pełni tą kopułę tak zarysowaną. Widać, że tu jest całe miasto pod kopułą i jest to jakieś pole ochronne i ona się trzyma na jakichś takich e, nogach czy coś takiego. Pod tym też jest jakieś chyba miasto, także to jest bardzo fajnie skonstruowane. Tu widzimy, że oni bardziej już takiej eksplorują tą planetę, więc to jest chyba jakiś rzeczywiście nie teleskop, ale jakiś radar, coś takiego jest wymierzone w skałę, więc coś tutaj badają. A tutaj widzimy tył tego pojazdu, coś też jest bardzo unikatowe, zazwyczaj tego nie widzimy. Tutaj mamy chyba to samo ujęcie, tak. No i zobaczmy alternatywy. Alternatywy ło. W sumie zapomniałem o tych alternatywach, jak fajnie wyglądają. To jest już taki lepszy pojazd, widzę, tylko <laughs> nie wiem, co to ma być to z tyłu i czemu ma to służyć, no ale dobra, trochę niewykorzystany potencjał według mnie. A tu się chyba, myślałem, że tu się komuś koło urwało, ale nie, to jest po prostu tak sfotografowane. Tutaj mamy jakiś statek, który przyznam jest bardzo ciekawy, bo widzimy tutaj jakieś repulsory, jakieś lasery. To jest całkiem fajna konstrukcja.
Tu widzimy, tutaj za bardzo się nie postarali, bo właściwie to jest tylko lekko przybudowany ten laser. Ale to jest chyba jakaś wyrzutnia rakiet, tak mi się wydaje, bo to jest jakiś, jakaś taka, takie rusztowanie plus jakaś <laughs> taka rakietka zbudowana z kół i chyba jakaś stacja. Całkiem niezłe, ale najlepszą konstrukcją chyba jest to. To jest taki już dowalony statek kosmiczny, który pewnie jako dzieciak bym chciał spróbować zbudować. No i mamy oczywiście, jak się skanuje nasze te elementy. No i słuchajcie, to by było tyle. Zestaw dostałem w stanie używanym, bo takiego kupiłem. Nie chciało mi się już inwestować w mizby. Tyle fajnie, że mam tutaj kartonik, ten, ten, tą wytłoczkę taką, wiecie, tą inlay, jak to mówią, razem z tymi elementami rozdzielającymi. Pokażę, czy nie pokażę? O, coś takiego, nie? To tak wygląda w sumie. Fajne to jest, że można to rzeczywiście potem sobie porozdzielać i nie ma problemu. A tu widzę, że jest jeszcze jakiś napis, to chyba należało do jakiegoś Samuela. Ciekawe, z jakiego kraju pochodził, że tak sobie napisał. No i dobra. Co jeszcze było oczywiście w zestawie? Była książeczka serwisowa, którą już Wam pokazywałem chyba tydzień temu. No i instrukcja budowy. Co ciekawe, ten zestaw ma dwa numery, bo jeden numer chyba, jeśli dobrze kojarzę, jest z jakąś, nie maską, ale chyba z jakimś kraterem, czy coś ten deseń. E, taki jakiś, pro, jakiś promo dla dzieci. E, widziałem jedną ofertę z tym, ale nie, nie przykuła mojej takiej zbytniej uwagi, bo elementy były pożółkłe, także nie za bardzo moje klimaty. E, oczywiście instrukcja budowy bardzo fajna, mamy jakiś tam motyw księżyca i gwiazd, także zawsze mi się to podobało. I w sumie w piętnastu krokach budujemy chyba całość, czy, czy przynajmniej tą drugą część, no coś ten deseń. No piętnaście kroków na to i piętnaście na to, razem trzydzieści, także dwadzieścia trzy strony i mamy zbudowany cały zestaw, bardzo fajnie. Jest tu też oczywiście alternatywa na tyle, no i ten trójkącik do wycięcia, żeby zdobyć jakiś, jakiś fanty z Legolandu, jak się to wysłało w jakiejś tam odpowiedniej ilości, już nie <laughs> pamiętam, na czym to polegało dokładnie. Dobra, to sobie odkładam. To też sobie odłożę i katalogi też pójdą trochę na bok, żeby nie przeszkadzały. No i słuchajcie, i sam zestaw. Sam zestaw, czy rzeczywiście przypomina Skorpiona? Ano rzeczywiście przypomina Skorpiona, ale myślę, że najpierw omówimy minifigurki. Minifigurki są te same praktycznie, co mieliśmy tydzień temu, także nie będę się tu za bardzo skupiał. Mamy dwóch znowu bliźniaków z tymi antenkami, naszych rudzielców. Tylko mają trochę inne skafandry i hełmy, więc to jest jedna rzecz, która się zmienia. Nadal bardzo fajne w sumie skafandry kosmiczne, trochę takie futurystyczne. No dobra, jeśli chodzi o sam zestaw.
Sam zestaw czy przypomina e, Skorpiona, skoro to jest Scorpion Detector? No niby przypomina, chociaż powiem Wam szczerze, że te łapki bardziej mi przypominają jakąś tam, nie wiem, langustę, plus jeszcze tutaj te takie <laughs> wąsy, więc to bardziej krab albo langusta, że on tak jeszcze tutaj sobie maca to podłoże. Eee, konstrukcja fajna, może niezbyt zachwycająca, ale na pewno ciekawa. Do tego ta przyczepka, która trochę tutaj psuje, bo tu jest za duża przestrzeń moim zdaniem, to powinno zostać skrócone trochę. Fajnie to było w M-Tronie rozwiązane, jeśli dobrze pamiętam. No dobra, ale rozdzielmy może sobie, jeśli chodzi o całość, to oczywiście on jeździ i tak dalej, więc tutaj nie ma żadnego problemu, ale rozdzielmy sobie na potrzeby tej recenzji całość. Od czego by tu zacząć? Myślę, że może zaczniemy od tego. Jak już zapewne widzieliście, nie jest on do końca opancerzony. Tył <laughs> jest trochę biedny, bo tutaj już nic nie zrobili. Mamy koła mniejsze na przodzie, większe na tyle. I tutaj mamy znowu jakiś tam, nie wiem, pewnie podświetlenie, coś takiego. Tutaj mamy jakby działko, <laughs> pewnie to by chciał, chciałbym, żeby to był pistolet czy jakiś tam laser. Tu mamy kolejny radar, którym oni się posługiwali. A czy zostało to fajnie zrobione? Tak, bo są tutaj ramiona, możemy sobie macać teren, możemy się bawić w macanta asteroid, więc <laughs> tutaj każdy może coś dla siebie znaleźć. Trochę tanio rozwiązali ten system ze skanerami, bo po prostu jest na takich dwóch pałąkach. Powinno one być jeszcze tu ruchome w dodatku, żeby to usprawnić, a to po prostu tak na po taniości zrobili, żeby po prostu były te dwa talerze i tyle. Funkcje tych oczywiście Wam już pokazywałem. Tu jest fajne w tej przyczepie, to już od razu Wam pokażę, żeby się nie dublowało, że tutaj możemy sobie wsadzić te nasze skamieliny, no i standardowo w skamielinkach możemy zrobić tak i widać wtedy, że mamy ksenomorfa albo tak, jakiś tam uśmiechopcego. I to by było właściwie tyle, jeśli chodzi o tą funkcję. No i wiadomo, magnesik, cyk, jeszcze działa po tylu latach, więc szacun. I możemy sobie tak to zbierać, nie? A czy da się to potem włożyć? Da się jakoś tam tutaj to odwalić. Można oczywiście też dwa zebrać. Niestety to trzeba włożyć ręcznie, no ale dobra. Same ramiona są fajnie, pewnie jakbym się nimi bawił, to z czasem by się to wszystko już powyrabiało i by już nie trzymało ani pionu, ani poziomu. No i mamy tą satelitkę, która już była wielokrotnie w tych zestawach, więc tutaj nic nowego. Mamy kokpit. W końcu mamy jakiś kokpit, nie wszystko odsłonięte tak jak w poprzednich zestawach, albo częściowo przesunięte. Mamy kokpit, w tym jakiś taki panel, który pokazuje planetę. Powinien moim zdaniem pokazywać jakąś powierzchnię, ale pokazuje planetę. No okej, znowu umowne, nie ma do tego żadnych sterujących. Jak widzicie, tu są ogromne dziury. E, dziury po prostu <laughs> takie, że, że głowa mała, lepiej nie zaglądać pod spód, bo to można się za głowę złapać. E, to jest najgorsze, co może nas spotkać. Słuchajcie, tu jest wszystko fajnie budowane z tej strony, zobaczcie, z tego widoku, nie? A potem patrzymy w bok i widzimy taką japę, nie?
E, nie powiem, żebym był zaskoczony, bo takie coś wielokrotnie występowało w Lego na przestrzeni lat, ale kurczę, można to było chociaż spróbować zabudować troszkę, chociaż nie wiem, tu jakiś slope, coś tego dać, nie wiem, kurczę, cokolwiek. Bo tak to wygląda naprawdę tragicznie. Oczywiście, jak włożymy tutaj minifigurkę, jak włożymy tutaj minifigurkę, minifigurka niech wchodzi i niech nie dyskutuje. Dobra. No to trochę to lepiej wygląda, zwłaszcza że ten, ten kask tutaj fajnie prześwituje przez, przez, te, przez ten element. A, tylko muszę coś zerknąć, bo nie pamiętam, czy... A nie, bo myślałem, że tutaj był jeszcze nadruk, a, a nie było rzeczywiście, także to mam dobrze skonstruowane. No i <laughs> tu widać to, nie? No to słabo wygląda, sorry, ale to jest najsłabszy element tej konstrukcji. A więc całość tutaj oceniłbym może tak sześć na dziesięć, jeśli chodzi o ten element. No i dobra, zajmijmy się w takim razie przyczepką, może tu będzie lepiej. A zobaczmy, co my tu mamy. E, więc mamy swoją przyczepkę. Mamy tutaj schowek na te skamieliny, co jest bardzo fajne, bo nie trzeba ich tam jakoś wymyślnie tośtać. E, mamy cztery duże koła o fajnym rozstawie nawet. Mamy tu jakieś silniki wspomagające, no i mamy tutaj ten nasz teleskop, nie wiem, laser, czujnik, cokolwiek, który obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy naszą, e, naszego nawigatora gwiezdnego, jeśli widzicie te gwiazdki, o, to się oczywiście mieni. No po tylu latach ciężej już je trochę zobaczyć, ale nadal coś tam widać. E, mamy tutaj jakąś dźwignię, więc pewnie do opuszczania góra-dół. E, fajne jest to, że po tylu latach, e, ten e, teleskop, na, czy działo, czy cokolwiek to jest, nadal tutaj tu jest na tyle ciasno, że on sam nie opada. Więc dajemy sobie tu minifigurkę kolejną, która będzie tym operowała, która by chciała tym operować, tylko muszę zrobić o tak. Dobra, no i próbujemy namierzyć pewnie jakieś planety, na których jest życie, czy coś w ten deseń. No i właściwie tyle, nie? I ewentualnie możemy się bawić, że to jest działo, nie? I <laughs> kogoś namierza i rozwala takim wielkim, wielgachnym działem, taką grubą bertą, nie? E, czy to jest fajne? E, jako takie stanowisko astronomiczne na pewno, na pewno fajne. Czy całość jest fajna? Fajnie jest to zbudowane, bo tutaj mamy jakieś rusztowanie, po którym można zejść, żeby zejść z pojazdu. Tu mamy jakieś tu świecidełka jakieś niebieskie, żeby była jakaś sygnalizacja. Tu mamy jakieś silniczki. Samo w sobie to jest bardzo fajnym elementem, bo mm, mimo że jest to proste, to zawiera bardzo dużo funkcji zabawowych, chociażby z tym teleskopem, tu z tym schowkiem, tu jakieś światełka, tu jakaś dźwignia, tu nawigator, tu jeszcze siedzisko dla tego obserwatora, a tu te podesty, na których można stanąć i udawać, że coś się naprawia. To jest naprawdę fajne.
Eee, cały zestaw. Czy cały zestaw jest fajny? Eee, no, jest fajny, ale pewnie za długo jako dzieciak bym się nim nie bawił, bo jest dosyć specyficzny. Pewnie prób-, próbowałbym go przerobić na jakiś statek. Pewnie pro-, z tego bym zrobił jakieś tam skrzydła, tu coś podokładał i tak dalej. I to by był jakiś tam statek kosmiczny. E, sam w sobie badacz, no mieliśmy już wcześniej jakieś badacze z magnesami, mieliśmy tą stację kosmiczną, mieliśmy, e, chociażby jeszcze jakieś tam poduszkowce. No ten zestaw jest trochę powtórzeniem tego, co już widzieliśmy w całej serii, więc ja mam trochę mieszane uczucia. E, te dwa jeszcze tutaj, e, elementy, te dwie antenki trochę przypominają mi ten zestaw z U F O, który też tak jeździł na takich <laughs> samych kołach swoją drogą i, e, był bardzo podobny, e, więc widać, że U F O zapożyczy, seria U F O, projektanci serii U F O zapożyczyli to, e, ten element z U F O z właśnie Exploriens, więc znowu mamy powtórzenie. E, sam zestaw całkiem niezły, ale jeśli nie musicie mieć wszystkich w kolekcji, to tego akurat bym wam odradzał, bo jakoś mi nie porwał, powiem wam szczerze. A jestem ciekaw waszej opinii. E, dajcie znać, co sądzicie i za tydzień widzimy się w przedostatniej recenzji z serii Exploriens, bo czeka nas baza. Czekam na komentarze i wspomnienia. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.